Dzień dobry, Rito.
Dzień dobry.
Ty przychodzisz do naszej biblioteki czasami sama, czasami z tatą, czasami z mamą i dużo czytasz.
Tak.
Powiedz, co ty lubisz najbardziej czytać?
Harry'ego, Feligę i Ceckiego.
Ojej, a co to są za książki? Opowiesz czytelnikom naszym innym, którzy jeszcze ich nie znają?
Mm, Harry jest takim magikiem i on... I to są filmy Harry'ego Pottera, więc jest siedem części ogólnie chyba książek, ale nie wiem. A Feliga jest taka, mieszka, e, mieszka w stodole chyba i ma kury, ma kury, e, psa, pająki.
Lubi zwierzęta.
Tak. I właśnie chciała mieć konia, ale dostała osła.
No to rzeczywiście niespodzianka. A powiedz mi, Rito, czy y, ty sama czytasz te książki?
Nie?
Bo to są grube książki.
Tak.
Czyli z pomocą?
Mamy i taty.
Fajnie jest, jak się razem czyta książki?
Ale częściej... Tak, i mama mi częściej czyta. Ja tak lubię, że napisałam to sobie w pamiętniku, że lubię czytać z mamusią.
To super, bardzo ci dziękuję.